Paul, jesteś tam? Dryń, dryń. Dozorca. Pana pizza. Detektyw Rutkowski. Panie prezesie, spotkanie.
Co znowu chcesz, Carl?
Chcę znowu poczuć moc przyjaźni.
Nie przyjaźnimy się już!
Nie dostałeś pianino prosin?
Pianino nie powinno krwawić ani jęczeć!
Chyba bardziej miał się liczyć sam gest.
Dlaczego nie pójdziesz przerażać innych, Carl?
Tęsknię za twoim marudzeniem, a polowa maska nie wystarcza, za mało marudzi.
Zrobiłeś maskę mojej twarzy?
A skoro o tym mowa, naprawdę uważałbym na federalnych.
Carl?
Niektórym jesteś znany jako Paulowicz Lamanow, znany przemytnik opium na zachód.
Wracaj do domu, Carl! Wzywam policję!
Zły wybór, Paulowicz. Wiesz dobrze, że nie ma więzienia, z którego nie ucieknę.
Dzwonię!
Nie mam dokąd pójść. Spaliłem nasz dom razem z łabędziami, na które poszły całe moje oszczędności.
I niby kto jest temu winny, Carl?
Społeczeństwo. Społeczeństwo oraz łabędzie.
Carl, błagam! Dałem ci wiele szans, ja już tak nie mogę.
A gdybym dał ci 10 milionów?
Nie masz takich pieniędzy, Carl!
Zakopałem kiedyś sporo sztabek złota. Mogę je wykopać.
Nie, Carl!
To były albo sztabki, albo świerszczyki, pogrzebane na czarną godzinę.
Nie zamierzam tego dłużej słuchać, puszczam muzykę!
Podłe. Wybacz, że żywy ja jest tak niewdzięczny, Karolu. Po wszystkim, co przeszliśmy. Skandal, mówię ci. Uczyniłeś ten świat lepszym, zasługujesz na szacunek. Bez obaw przejdzie mu, jak tylko odkryje zawartość pianino prosin.
Carl!
Nie ma za co.